Hej, to Piran, witam Was w kolejnym odcinku. W poprzednim filmie mówiłem, że muszę kupić do mojej tokarki podtrzymkę, żeby zrealizować do końca mój projekt i od tego czasu zacząłem tak chodzić i zastanawiać się, czy w sumie nie podjąć próby zrobienia takiej podtrzymki samemu, bo to może być ciekawy projekt, trochę toczenia, trochę spawania, trochę szlifowania. Myślę, że jesteśmy w stanie coś takiego ogarnąć. W myśl, że no cóż, pierwszą podtrzymkę robimy dla wroga, drugą podtrzymkę dla przyjaciela, a trzecią dla siebie. Stwierdziłem, że na razie nie będę budował zbyt dużej i wykorzystam to, co mam pod ręką. I znalazłem takie grube płaskowniki, mają około dziesięć milimetrów grubości i akurat zmieści się na nich taka podtrzymka o średnicy pierścienia dziewięćdziesiąt pięć milimetrów powiedzmy. Tutaj w środku mamy otwór pięćdziesiąt pięć, więc teoretycznie nawet jakbym chciał obrabiać jakąś tam rurkę, powiedzmy pięćdziesiąt, powinna się tutaj zmieścić. To jest rurka trzydzieści pięć, która oryginalnie tutaj będzie siedziała i jak widzicie, mamy tutaj dość miejsca, żeby podłożyć albo teflon, albo po prostu tutaj wkręcimy od boku mosiężne śrubki. Zobaczymy, co będzie działało. Jako że chcę obrabiać aluminium, to tutaj to tarcie, myślę, materiał o materiał nie będzie przesadne, więc też nie musimy się jakoś strasznie orać. Myślę, że spoko projekt, bo na pewno się z niego coś nauczę i no cóż, będziemy mieli fajne narzędzie do przyszłych projektów. Krótko o moim planie. Robimy podtrzymkę stałą. Jeśli nie ogarniacie nadal, o czym mówię, to jest to narzędzie do podtrzymywania materiału daleko od samego uchwytu, czyli w tym momencie mamy tutaj drugi punkt podparcia naszego materiału, więc nie robi się dźwignia i możemy na przykład takie długie rurki, pręty albo jakieś inne rzeczy sobie obrabiać na końcu, nie martwiąc się o tym, że siły skrawania nam wyrwą to z uchwytu. Jeśli chodzi o typy podtrzymek, no to są podtrzymki stałe, które wyglądają mniej więcej w ten sposób i je mocujemy do łoża naszej tokarki i w tym miejscu zostają, ustawiamy je i tak już to działa. Są też podtrzymki ruchome, które mocujemy do suportu i razem z suportem jeżdżą mniej więcej tam, gdzie przykładana jest siła skrawania nożem, no kawałek w stronę uchwytu. Przykładamy też siłę, że tak to powiem, podtrzymującą. Takiej podtrzymki nie potrzebujemy, potrzebujemy podtrzymki stałej i mniej więcej one tak zazwyczaj wyglądają. Jest też wiele nazw, pod jakimi spotkacie tego typu narzędzie.
Okular, luneta. Widziałem jeszcze coś, ale nie pamiętam. To spotkałem się głównie z nazwą po prostu podtrzymka stała i okular. Potrzebujemy w sumie trzech elementów. Potrzebujemy pierścienia, w którym będą co sto dwadzieścia stopni zamocowane trzy śrubki. Stwierdziłem, że zrobię taką bardzo prostą wersję. Zazwyczaj fajniejsze podtrzymki mają tutaj taką tuleję, um, która ma wewnętrzny gwint i specjalne śruby, które pozwalają tą tuleję wsuwać, wysuwać. Na końcu zazwyczaj jest albo bloczek z mosiądzu, albo no, jakiś plastik. Zazwyczaj jest to oczywiście teflon. No i e, generalnie e, można blokować wtedy te tuleje tutaj jeszcze dodatkową śrubą. Ja stwierdziłem, że pójdziemy na razie bardzo, ale to bardzo prosto. Śruby M osiem i tutaj po ustawieniu wszystkiego będziemy to dodatkowo blokowali od zewnątrz po prostu nakrętkami. Drugim elementem bardzo ważnym jest płytka, która dopasuje się do kształtu naszego łoża, w którym z jednej strony oczywiście jakby patrząc na tokarkę bliżej operatora jest taki trójkątny występ, powiedzmy. No i oczywiście reszta jakby łoża jest płaska, więc będziemy musieli jakoś wygładzić kawałek metalu i tutaj od dołu wyciąć sobie ten element. Pewnie pięć minut pracy, jakbyśmy mieli frezarkę. Niestety frezarką nie dysponuję. Cała ta podtrzymka nie musi być tak naprawdę bardzo precyzyjna, przez to, że mamy ten pierścień, który ma trzy punkty styku. To będzie działało tak jak taboret. Jeśli kiedyś mieliście porównanie taboretu z czterema nogami, a trzema nogami, to wiecie, że ten z trzema nogami będzie na każdej powierzchni stał prosto, bo po prostu ma trzy punkty, które wyznaczają płaszczyznę, jaka by ona nie była. Natomiast w przypadku czterech, no tutaj już potrzebujemy prostej podłogi. I tutaj byłoby tak samo. Więc w tym momencie e, nawet gdyby ten element wyszedł bardzo niecentrycznie, to i tak na tych śrubach jesteśmy w stanie to wycentrować, więc będzie git. Ostatnim elementem jest taki łącznik, który wyrzeźbimy tak naprawdę z byle czego. Muszę jeszcze przemyśleć jego kształt, bo tutaj musi być łatwy dostęp do tej śruby, żeby łatwo było tą podtrzymkę mocować, zdejmować, wiecie, po prostu obsługiwać. No i tutaj zmierzymy sobie tą wysokość, dotniemy odpowiedni kawałek metalu i w tym momencie już na tokarce cztery szybkie szczepy tigiem w każdym miejscu powinny nam to ustalić. Pospawamy, obszlifujemy, pomalujemy, może, jak mi się będzie chciało, i mamy gotową podtrzymkę.
Na laserze ze sklejki wyciąłem sobie te pierścienie. Tutaj, tak jak wspominałem, jest pięćdziesiąt pięć milimetrów w środku. Tutaj mamy dziewięćdziesiąt pięć milimetrów na zewnątrz. W trzech miejscach wyciąłem też takie płaskie powierzchnie, żeby potem wykorzystać sobie to jako szablon do szlifowania już na gotowej części. Ale to będzie ostatni krok. Najpierw myślę, że musimy wyciąć takie dwie przygotówki i zastanawiam się, jak to zrobić, żeby obciąć tutaj jak najwięcej tego materiału, bo absolutnie nie chcę mocować w tokarce jakiegoś kwadratu i go obtaczać. To by było strasznie, nie dość, że niebezpieczne, to jeszcze żmudne. Więc myślę, że tak, wykorzystam sobie po prostu przecinarkę plazmową i na podstawie tych szablonów to zaznaczę. Hej, pamiętacie, jak robiłem ten pierścień przez ostatnie półtorej godziny? No niestety nie jestem w stanie go roztoczyć po tej fakturze, którą zostawiła plazma. Niestety nóż mi skacze. Prawdopodobnie jakbym miał sztywniejszy nóż albo coś tutaj, to byłoby prościej, ale stwierdziłem, że odpuszczę, posypię głowę popiołem i zacznę od nowa. Ten kawałek metalu po prostu wyciąłem kątówką <laughs> i zostawiłem, jak widzicie, środek, który zwyczajnie sobie rozwiercimy i roztoczymy w ten sposób. No cóż, takie jest życie. Czasem się przegrywa, a czasem przegrywa, wiadomo. W każdym razie <laughs> cofam wszystko, co mówiłem o kupowaniu materiału i w ogóle po prostu zamówiłbym wycięte laserem przygotówki już na konkretną grubość z naddatkiem dwóch, trzech milimetrów materiału. Stwierdziłem, że ten projekt robię na biedaka, więc to rozwiązanie odpada, no ale i tak szybciej e, uporam się nawet ze zrobieniem e, dwóch takich pierścieni od zera, niż e, miałbym czekać teraz na części z lasera kilka dni, zwłaszcza że jest weekendzik, a w weekendziki zazwyczaj robię takie projekciki, a mi się zrymowało. To będzie początek pięknego otworu. Swoją drogą ktoś pod poprzednim odcinkiem podpowiedział mi, żebym kupił sobie taki klucz z grzechotką. Generalnie w jedną stronę zakręcamy, odwracamy, w drugą stronę e, odkręcamy, ale nie jest do końca wygodny, bo trzeba tutaj idealnie trafić i dopiero możemy obsługiwać, więc zdecydowanie jednak trafienie po prostu otwartym z jednej strony kluczem płaskim jest troszeczkę szybsze. Od ostatniego ujęcia minęło trochę czasu, padła mi bateria, ale stwierdziłem, że z robotą będę parł.
bo chciałem jak najwięcej zrobić. Jest kolejny dzień i na razie mamy tyle. Zrobiłem pierścień, jak widzicie roztoczyłem na razie środek tyle, żeby dało się złapać to tutaj od środka i wyrównać tą zewnętrzną krawędź. Nie jest idealnie, natomiast no cóż, powiem wam szczerze, że toczenie tego zewnętrza to jest już <laughs> masakra, biorąc pod uwagę, że jesteśmy naprawdę na krawędzi e, możliwości e, naszej mini tokarki. A jeśli chodzi o to, co będziemy robić dalej, myślę, że przetoczę tutaj czoło i na razie ten element zostawię, bo już mnie znudziło to kółko. Będę musiał zrobić jeszcze jedno, ale chyba najpierw przyspawam to do większego kawałka metalu, oszlifuję to i dopiero będę obrabiał dwa naraz, żeby po prostu oszczędzić czas i nie powielać jakby tych samych operacji. Dociąłem też kawałek metalu, który będzie podstawą, więc myślę, że zaraz zajmę się nim. Teraz spróbuję stoczyć tutaj jeszcze czoło, żeby po prostu ta krawędź była równa, nie miała rdzy i ładnie przylegała do drugiego elementu. To jest moja absolutnie ulubiona operacja na tokarce, jak to czoło tej naszej części staje się z każdą chwilą coraz bardziej błyszczące. Taka duża część też fajnie ilustruje to, jak bardzo różni się prędkość obrotowa części tu, a tutaj, jak bardzo zmienia się dźwięk tej obróbki i faktycznie to jest to, o czym gdzieś tam zapominam, a trzeba pamiętać, że a tutaj są zupełnie inne parametry skrawania niż tutaj i a już mi się zdarzyło spalić inny nóż po prostu. To jest póki co największa, e, największy element, jaki zrobiłem kiedykolwiek na tej tokarce. E, muszę przyznać, że wygląda spoko. Jak się wkurzę i porzucę ten projekt, będę mógł powiedzieć Magdzie, że zrobiłem jej pierścionek. Musi tylko przytyć na palcach. Złapałem odrobinkę natchnienia, więc jednak zajmę się tym drugim elementem. Tak jak wspomniałem, będą ze sobą zespawane w ten sposób, bo tu już zacząłem robić faskę, a tą zewnętrzną krawędź brzydką możemy na razie tak zostawić, bo obrobimy ją sobie potem. W każdym razie teraz co? Muszę wyczyścić tutaj tą powierzchnię i powiększyć tą fazę tutaj, bo nie jest za duża. Zacząłem ją robić tutaj na tokarce, ale stwierdziłem, że tylko się namacham, a to nie jest w ogóle żaden krytyczny wymiar, więc mogę ją Spokojnie tutaj zebrać na szlifierce. Natomiast zanim zespawam to razem, to jednak z tego kawałka obkroję ile się da i też tutaj spróbuję zrobić faskę. Nie będzie tak ładna w tym momencie, natomiast nadal odnośnikiem tutaj teraz jest ten element i dobrze, że mamy go obrobionego praktycznie już prawie że na gotowo, z wyjątkiem tego otworu po środku, bo dzięki temu będziemy wiedzieli, ile materiału tutaj jeszcze musi odejść z tego dolnego kawałka. Im więcej tutaj oczywiście tego metalu faktycznie odetniemy, obszlifujemy, odgryziemy, tym mniej potem będziemy mieli obróbki na tokarce i naprawdę oszczędzimy sporo czasu. E, więc teraz tak, myślę, że opierdzielę to dalej e, szlifierką kątową, ile się da. E, te e, ceramiczne tarcze do cięcia, które mam od Saint-Gobain, od Nortona. Jezu, jaki sztos. Jeśli potrzebujecie czegoś, od czego dosłownie metal znika, Norton Quantum trzy, absolutnie zajebiste. To niestety nie była reklama, bo nikt mi za to nie zapłacił, ale serdecznie mogę wam polecić. E, dobra, idziemy to obciąć. Zaczynam marzyć o frezarce C N C, bo to by były dwie operacje rowkowania, ale z drugiej strony podobnie taniej byłoby po prostu zamówić przygotówki ze stali dwudziestki na laserze z naddatkiem dwóch milimetrów. Z następną podtrzymką tak zrobię. Jestem praktycznie gotowy do spawańska, musimy sobie tylko ustawić naszego metalowego burgira. Jak widzicie, obydwa elementy są w sumie nieźle dopasowane. Udało mi się je bardzo ładnie obszlifować a, i zukosowane, więc przynajmniej myślę w sześciu miejscach e, zrobię szczepy. Najpierw po dwóch stronach, potem e, jakoś e, tak i będę po prostu powoli jechał do, dookoła. E, zrobimy sobie jedno przejście i potem drugie, żeby wypełnić tutaj tą szczelinę. Łapię sobie masę w ten sposób, żeby nie puszczać prądu przez imadło, bo nie chcę go uszkodzić. Wygląda na to, że sto czterdzieści to jest tyle, ile potrzebujemy, więc no cóż, jedziemy przy stu czterdziestu. Chcę, żeby te płytki do siebie idealnie dolegały, żeby tutaj, wiecie, od tego ciepła coś nam się nie pogięło.
Tak wygląda gotowy element po wychłodzeniu. Jestem bardzo zadowolony z tego, jak wyszło mi to spawanie. Praktycznie w tylko jednym miejscu coś, jakiś brudek musiał być i wyszła jakaś porowatość. W każdym razie w innych miejscach jest ładnie, w miarę gładko i na równo z materiałem, więc teraz tylko szybko to przeszlifuję i możemy to zapiąć w tokarkę. Nie śmiejcie się ze mnie, że toczę wzdłużnie wytaczakiem, po prostu nie mam nic innego na płytki, a te płytki świetnie na tej stali się sprawdzają. Wykończenie powierzchni jest, jak widać, całkiem fajne, plus jak widzicie obrobiłem sobie tak wstępnie dwa milimetry powiedzmy od przodu naszego detalu, żeby popatrzeć, w którym momencie nóż będzie brał pełen wiór i już stoczymy wszystkie te nierówności powierzchni, które tutaj mamy. Jestem naprawdę mile zaskoczony. Pewnie tutaj, jak dojdziemy do tych spoin, które niestety są głębsze, a tutaj zabrakło trochę spoiwa, tutaj no generalnie pewnie te miejsca wymuszą na nas zebranie jeszcze odrobinę więcej materiału, natomiast ten wymiar nie jest super istotny, bo wszystkie inne elementy będziemy pod niego tutaj wykonywać. Powoli kończę, zostało kilka przejść. Tutaj pogłębiłem sobie to, co zrobiłem oryginalnie, bo zauważyłem, że jest kilka takich punktów, gdzie jeszcze widać taką porowatość z tego naszego spawania, więc stwierdziłem, że stoczę to jeszcze bardziej. I no cóż, powierzchnia jest taka pod palcem, trochę chropowata, ale wygląda ładnie, więc pod tym względem nie ma się do czego doczepić. I ostatecznie najlepiej zaczął działać taki um, lutowany nóż, który miałem w zestawie z tokarką. On całkiem fajnie ciągnie tutaj wióra, którego robi się strasznie dużo. Swoją drogą, jeśli macie dobre przepisy na ten makaron, to dawajcie znać, bo chyba robię coś nie tak. Gotowałem go strasznie długo, a nadal jest twardy, więc no cóż, może podrzucicie mi jakiś pomysł. Myślę, że przy tym projekcie spróbujemy czegoś nowego, czego nie było na moim kanale. Mianowicie podzielę film na dwie części, albo więcej, jeśli okaże się, że produkowanie kolejnych elementów tej naszej podtrzymki będzie już e, problematyczne bardziej. A, to jest druga szczęka, wspaniale. E, trójka, dwójka i Ups. Zatem w tym odcinku, bo mam siłę na jeszcze jakieś dwie godziny tej bezsensownej pracy, spróbuję dojść do etapu, w którym będziemy mieli metalowy pierścień. Czyli e, innymi słowy do etapu, w którym bym był, gdybym zamówił z Allegro odcinek rury grubościennej na tłoki hydrauliczne. <laughs> Ale okej. Nie wiem jak wy, ale ja się bardzo dobrze bawię, bo przynajmniej się czegoś uczę. Takie projekty, wiecie, może nie są najbardziej praktyczne na świecie, ale przynajmniej wiem, że jak będę chciał kiedyś zrobić taki pierścień do czegoś z metalu, to no cóż, przynajmniej będę miał mniej więcej wyobrażenie, jak się za to zabrać. Wtedy być może nie zajmie mi to dwóch popołudni, tylko mniej. E, możemy sobie jeszcze tutaj pierdyknąć faskę. I cyk! Wspaniale, cudownie. Wiercimy otwór, roztaczamy, obracam, toczę drugie czoło i idę do domu. <laughs> A to jest M V P tego odcinka. Nie mam pojęcia, czemu ten nóż akurat w tym zastosowaniu tak dobrze działa, ale działa świetnie, więc no cóż, Hall of Fame. Bez smarowania nie ma jechania. Wiertło trzynaście milimetrów to jest zarazem największe wiertło, jakie mam i jakie wejdzie do e, tego uchwytu. Teoretycznie pasuje tutaj też uchwyt od mojej wiertarki stołowej, ale i tak nie mam większego wiertła. Zastanawiam się, jakie największe by ta e, tokareczka pociągnęła. Jak całe szesnaście, to byłoby zajebiście. Plus oczywiście można potem dokupywać jeszcze większe wiertła e, już tutaj na ten stożek M K dwa. Ubocznym skutkiem jest powstanie nowego rodzaju makaronu. A tak na serio to po zachowaniu wiertła wydaje mi się, że konik jest niestety ustawiony nieosiowo względem uchwytu, ale na szczęście nie na boki, tylko góra-dół, więc to teoretycznie powinno być do załatwienia jakimiś podkładkami. Będę musiał wykminić, jak się to ustawia. Tutaj są wytoczaki, z których skorzystamy, siedmiomilimetrowy, który wiem, że wejdzie w ten otwór i nim sobie roztoczymy na tyle, żeby nam wszedł nasz drugi wytaczak, czyli dwunastomilimetrowy.
I nim dokończymy sobie już nasz otwór na gotowo. Interesuje nas tutaj około pięćdziesiąt pięć milimetrów. To mi da po prostu na tyle dużą średnicę, żeby wszystkie projekty, które mam w głowie, dało się zrealizować na tej podtrzymce. Myślę, że w przeciągu kilku tygodni to moje stanowisko tokarskie ulegnie lekkiej zmianie. Chcę zrobić nowy stół z porządną metalową ramą, bardzo grubym blatem, plus od spodu chciałbym, żeby była konstrukcja, do której nasza tokarka będzie bezpośrednio dokręcona, plus mam ciekawy pomysł na tą ramę, zobaczymy, czy wypali. I jeśli wypali, to to również powinno poprawić osiągi naszej tokarki, biorąc pod uwagę, że wtedy będzie bardziej związana z dużo cięższą masą. W każdym razie chciałbym wtedy też zamocować taką ściankę narzędziową z tyłu, od góry zrobić porządne oświetlenie, które będzie doświetlało wszystko, co tutaj się dzieje, bo akurat ta część mojego warsztatu jest dość ciemna, bo światła są jakby za mną. No i jeszcze dodać jakiś taki punkt montażowy, w którym będę mocował kamerę i wtedy będziemy nagrywać sobie wszystko, powiedzmy od tej strony albo od tej strony, w zależności od potrzeby. Chciałbym zrobić takie ramię, które będzie się wychylało, więc to też powinno poprawić e, widoczność. No, dużo takich różnych rzeczy jeszcze przede mną. E, powoli zacząłem się w końcu brać za ten e, warsztat, więc e, powinien się robić dużo przyjemniejszy. I moi drodzy, mamy to! Tu, tu, tu. Zmierzę to próbnie w celach informacyjnych. trzydzieści trzy milimetry. Zależy nam na pięćdziesięciu pięciu. Czyli będzie to wyglądało mniej więcej tak. <laughs> Jezus Maria, ile toczenia jeszcze przede mną. Pierdzielnąłem sobie kółko markerem, będę przynajmniej wiedział, kiedy mniej więcej będę się zbliżał do tego wymiaru. E, wiadomo, może być trochę więcej, może być trochę mniej, ale chcę mniej więcej te pięćdziesiąt pięć, żeby dało się tutaj obrabiać rury albo pręty do pięćdziesięciu milimetrów. Zostały ostatnie cztery operacje i podekscytowany zacząłem zmieniać nóż, ale zapomniałem o przejeździe wykańczającym. Puszczę na autopilocie po prostu jeszcze jeden przejazd, żeby w tym momencie tutaj ta, to wykończenie powierzchni było ładne.
A piękna faska. Jak wiadomo, na faski lecą laski. I w sumie to możemy wyciągać nasz detal z uchwytu. Czy to na pewno wszystko? Tak. <laughs> Powinien teraz u ziemię i się poobijać. Jezus Maria, to jest najładniejsza rzecz, jaką zrobiłem w życiu. Nie będę już w tym odcinku nic wiercił, nic szlifował. Myślę, że muszę ustawić tą szlifierkę najlepiej jak tylko się da, zanim zrobię te trzy płaskie punkty pod wiercenie. Druga sprawa, że moja wiertarka nie jest idealnie ustawiona. Czy wspominałem już, że to moja ulubiona operacja? <laughs> Pięknie. Myślę, że zrobimy sobie jeszcze jeden przejazd taki turbo wykańczający. Przyspieszę mocno tokarę i będzie git. Hmm, beautiful. Ale gładkie. Faska tu, faska tam. I gotowe! Muszę przyznać, że jestem z siebie całkiem dumny. Dla większości osób pewnie taki kawałek metalu to jest nic szczególnego, ale ja się cieszę, że pierwsze się nie poddałem, bo jest bardzo dużo projektów, które gdzieś tam zaczynam i porzucam. E, bardzo dużo projektów, do których na przykład zaczynam nagrywać filmik i porzucam, więc e, muszę się tego oduczyć. Mam nadzieję też, że siądzie wam ta nowa formuła, w której takie dłuższe projekty będę kroił po prostu. Nigdy tego nie próbowałem, bo zawsze mi się wydaje, że lepiej zrobić jeden filmik i tyle. Jeden filmik, jeden projekt, ale zauważyłem, że to zajmuje za dużo czasu, żeby utrzymać wrzucanie filmów co tydzień, do którego chciałbym wrócić. Więc no cóż, zobaczymy, jak to będzie działało. Było to bardzo dużo bezsensownej pracy, umówmy się, ale z tej pracy bardzo dużo się nauczyłem, bardzo dużo wyniosłem i no cóż, wyszło coś fajnego. Okej, tyle. Dzięki za oglądanie i jak zwykle miłego dnia.